Bogdan Zając, drugi trener reprezentacji.
Jarosław Tkocz, trener bramkarzy, asystent trenera Nawałki.
Nazywam się Hubert Małowiejski. W reprezentacji Polski pełnię funkcję szefa Banku Informacji i trenera analityka.
Cześć, Tomasz Iwan, jestem dyrektorem reprezentacji Polski.
Remigiusz Rzepka, trener przygotowania motorycznego.
Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Spałek, jestem fizjoterapeutą reprezentacji Polski. Na co dzień pracuję w Górniku Zabrze, również w tej samej funkcji.
Nazywam się Wojciech Herman, w sztabie reprezentacji pełnię funkcję masażysty. Na co dzień pracuję w GKS-ie Katowice, również jako masażysta, fizjoterapeuta.
Nazywam się Paweł Ptak. Na co dzień pracuję w Polskim Związku Lekkiej Atletyki. Mam zaszczyt być na pierwszym zgrupowaniu reprezentacji Polski w piłce nożnej w roli masażysty.
Jacek Jaroszewski, lekarz drużyny.
Nazywam się Tomasz Leśniak, jestem szefem kuchni reprezentacji Polski. Odpowiadam tutaj za odżywianie, za przygotowywanie posiłków, dobór składników.
Nazywam się Jakub Kwiatkowski, jestem rzecznikiem prasowym Polskiego Związku Piłki Nożnej. W reprezentacji Polski odpowiadam za kontakty z mediami, z dziennikarzami podczas zgrupowań, ale także podczas meczów organizowanych na terenie naszego kraju.